Cześć mama.
Cześć.
Dawno nie nagrywaliśmy żadnego odcinka. Ponad półtora tygodnia. Nagramy sobie dzisiaj jakiś fajny odcinek.
No słucham cię.
Gdzie byłaś dzisiaj na mieście?
W Pasmanterii na Piekarskiej i w Biedronce na Zielonym Rynku.
I co kupiłaś?
No, brakującą mulinę, a resztę to wiesz, bo z lodówki to ty nie wychodzisz.
A jaki wzór haftujesz teraz, pokaż?
O, nie będę rozpinać.
Co to jest?
Kurczak. A czy kogut? To jest kogut, bo tam na dole są kurczaki.
Jeździłaś samochodem?
Nie, pieszo szłam. Taki kawał drogi.
Co ci się śniło?
Nie wiem. Obudziłam się dzisiaj o 5:30. Tak wcześnie.
Kawę sobie zrobiłaś?
A, tylko tą rozpuszczalną rano. I herbatkę.
A śniadanie?
No właśnie skończyłam.
A co dobrego jadłaś?
Bułkę z serem żółtym i tym. I pomidorem.
A na obiad?
To samo.
A na kolację?
Nic. Ja się na noc nie objadam. Wtedy człowiek spokojnie śpi. Nikt go nie dręczy.
Opowiedz jakąś historię ze spółdzielni, jak pracowałaś.
A jakąś historię. Różne były sytuacje. Bardziej lub mniej denerwujące, albo...
No jak przyszedł ten facet w tych gaciach w palmach i ty powiedziałaś do niego, że by się ubrał tak na plażę, a nie do spółdzielni przyszedł.
No to jego sprawa. Dzisiaj bym nie powiedziała. Jak chciał, to się ubrał w gacie, w palemki. Dzisiaj to już w ogóle wszyscy chodzą ubrani, że się zastanawiam nieraz, czy to jest plaża, czy to jest szkoła, czy to jest... Według mnie do szkoły powinno wrócić jakiś sposób ubierania się, a nie, że dziewczyny na pół nagie chodzą do szkoły.
Ja nie mówię, że żeby wróciło to, co za moich czasów, że wszystkie musiałyśmy chodzić w granatowych tych fartuchach, a pod spodem mogłyśmy być ubrane jak chcemy. Ale pewien sposób ubierania się powinien wrócić. Przynajmniej, żeby całe ciało było zakryte.
A jak ci się ten ogląda te powodzie?
A od czasu do czasu przełączę na wiadomości. Żal mi tych ludzi, co potracili wszystko. Już wyliczyli, że 61 tysięcy domów trzeba będzie rozebrać.
Dlaczego?
No bo woda je zalała i nie nadają się do dalszego użytkowania. Ci pokazywali, jak dom dziecka. Już nie pamiętam, w jakiej miejscowości żołnierze skuwają. Wlało się tam woda na wysokość 3 metrów. Także piwnice zalane, parter zalany i częściowo pierwsze piętro. Siedzą i to skuwają. Tylko najgorsze w tym wszystkim to jest to, że zaczęło się robić chłodno i będzie coraz zimniej i to schnąć nie będzie.
Ja dzisiaj kupiłem dwie monety. Naczelna Izba Kontroli, 180 lat bankowości centralnej i Gajcy, taki poeta z tego. I trzy monety kupiłem, dwie przyszły, jeszcze jedna przyjdzie. Dobrze czy źle?
Wolę, żebyś kupował monety niż mydło czy proszek do prania. No tak.
No to ma wartość taką, że dłużej przetrzyma w rodzinie, tak?
Nie, chodzi o to, że to nie chodzi o wartość, to chodzi o to, że to przedstawia jakąś wartość. I w razie czego to zawsze będziesz mógł sprzedać, jakby ci na coś brakowało. Nawet po mniejszej cenie, ale jakieś pieniądze ci się zwrócą. No, o to mi chodzi.
A z proszkiem do prania już jest odwrotnie, tak?
A no proszek do prania się zużyje i koniec. Puste opakowanie.
Ja mam w sobotę czy w niedzielę imieniny?
W niedzielę.
W niedzielę.
W niedzielę.
To które są te moje imieniny?
Jak to, no, które? O tyle, ile masz lat.
Czyli?
42.
To robimy torcik?
Nie masz urodzin, tylko masz imieniny. I powiedziałam ci, że ci upiekę sernik.
A, wiedeński?
No. Już wszystko kupiłam.
Czegoś ci nie zjeść?
Co? No jak zeżresz twaróg, to nie upiekę, no. Prosta rzecz. Co się będę. Wiesz dobrze, na co to jest kupione i co chcę zrobić.
No wiem.
A jak zjesz, no to nie będzie, no. No to na dzisiaj koniec.